Kochani, w dzisiejszym filmiku chciałabym powtórzyć raz jeszcze, ale w inny sposób, o tym, że to my jesteśmy jedyną mocą kreacji naszego świata, jaki widzimy. I o tym, że czy nam się to podoba, czy nam się to nie podoba, to nasz zapis energetyczno-informacyjny określa naszą rzeczywistość, jakiej doświadczamy. I teraz chciałabym powiedzieć, że nasze myśli tworzą nasze przekonania. Nasza uwaga podążająca za tymi przekonaniami tworzy całą naszą rzeczywistość, ponieważ nasza uwaga i skupienie naszej świadomości na naszych przekonaniach to jest nasza energia, która ładuje ładunek informacyjny i poprzez nasze ciało, poprzez ducha i nasze ciało fizyczne, czyli materię, rodzimy rzeczywistość, którą widzimy w świecie zewnętrznym. I czy my tego chcemy, czy my tego nie chcemy? Moment przebudzenia to jest moment, w którym zaczynamy obserwować siebie, zaczynamy obserwować swoje myśli, swoje reakcje na świat zewnętrzny i zaczynamy zadawać sobie pytania, dlaczego doświadczam coś, czego doświadczam, a tak naprawdę nie chciałabym doświadczać. Zazwyczaj to są te pytania, dlatego że zazwyczaj budzimy się w momencie, w którym czegoś nie rozumiemy, doświadczamy czegoś, co nie było wcale naszą intencją, a jest wręcz jej odwrotnością. I w tym momencie zadajemy sobie pytanie, skąd się to wzięło. Zazwyczaj jest to już któryś raz powtórzona jakaś pętla, która nam w ogóle w życiu nie pasuje. Najprawdopodobniej jest to zapis naszych rodziców, systemu, w jakim było nam żyć, środowiska, w jakim dorastaliśmy. To są informacje, które przyswoiliśmy jako takie, które mówią coś o nas, o tym, co lubimy, jak chcemy żyć i dokąd chcemy w życiu iść. Niemniej jednak w okresie około dwudziestego pierwszego roku życia, kiedy my chcemy się usamodzielnić w naszej rzeczywistości i wyruszamy w naszą ścieżkę życia, to zaczynamy spotykać się z tak zwanymi blokadami, barierami. Zazwyczaj one pokazują nam, że one istnieją w naszym polu, a nie są po drodze do naszej rzeczywistości, którą my sobie obraliśmy za cel. Ktoś może powiedzieć, że jest to karma rodowa, ktoś może powiedzieć, że to jest jakaś trauma, że tu się wydarzy jakaś trauma, jakiś ból, nad którym trzeba pracować. Ja tkwiłam długo w tym i uważam, że skupienie swojej uwagi na traumie, na karmie, na bólu i na cierpieniu pogłębia karmę, ból, cierpienie i zagubienie. To jest moje doświadczenie, ponieważ jedyne co mamy, to naszą energię i tam, gdzie my ją kierujemy i w jaki sposób my ją kierujemy, z jaką intencją my ją kierujemy, tego doświadczamy coraz więcej, coraz intensywniej i coraz mocniej. Byłam chyba najbardziej, jak tylko może istnieć, osobą, która potrafiła cierpieć, żałować, przerabiać coś za kogoś, Do momentu, dopóki po prostu widziałam, że to się nigdy nie kończy, ta praca się nigdy nie kończy. I teraz moment, w którym nam się przydarza taka sytuacja, to jest ten moment, w którym te nasze magiczne serce wyrzuca na zewnątrz jakąś informację, która ma nam za zadanie przekazać, że wydarza się coś, co nie jest o nas i trzeba to uwolnić, bo istnieje to w naszym polu i poprzez to nie możemy spokojnie iść do spełnienia naszych marzeń, że te nasze pole serca i w nim istniejąca boskość, nasza jaźń i te wymiary subtelniejsze, które nas tak naprawdę prowadzą zawsze wszędzie, dokąd my chcemy iść, to te pole teraz patrzy na to, że to trzeba wyrzucić, a naszym zadaniem, kiedy już przychodzi ten plask, halo, coś tu się wydarza, naszym zadaniem jest zadać sobie pytanie, czego ja tu doświadczam i co mogę zrobić, aby to uwolnić z swojego pola, poszerzyć się w tym, czym jestem, czyli w świadomości i miłości i iść sobie swobodnie dalej. I dlaczego ja tutaj uważam, że przerabianie tego w kontekście, że jest to ból, że jest to trauma, czy że jest to karma jakakolwiek twoja, rodowa, jest zgubne, dlatego że jestem sama mamą. Mam mamę, mam babcie, które żyją i nigdy w życiu nie kojarzyłam, żeby moja mama przyszła do mnie swoim jakimś gówienkiem nieprzepracowanym i powiedziała: córko, zrób to za mnie. Nigdy w życiu czegoś takiego nie słyszałam. Ja jestem sama mamą. Ja nigdy w życiu bym nie chciała, żeby moje dzieci cokolwiek za mnie przepracowały. Więc, więc moje doświadczenie mówi, że jedyne, co dziedziczymy po przodkach, to ich moc, to ich siłę, to ich mądrość, no i rzeczywiście zapis genetyczny przekazywany dalej nam w postaci mądrości albo w postaci bólu nieuświadomego, nieuświadomionego przez rodziców, tak? Prze-, tak samo dziedziczymy po nich miłość i rodzaj miłości, ale to od nas zależy, co my w tym zrobimy, kiedy wchodzimy w okres życia człowieka dorosłego. My możemy powiedzieć, że okej, mamo, to co mogłaś, to mi dałaś, resztę wezmę i pójdę w świat z tym, z czym chcę pójść w świat, tak? Ja uważam, że mądrość, siłę, moc i tak jakby dar życia dziedziczymy po przodkach. Wszystko inne, co po nich zostało, bo nam właśnie od tego zero do siódmego roku życia wgrali w naszą podświadomość. Wtedy właśnie my chłoniemy jak gąbka i programujemy się na nasze życie.
co już jest też udowodnione naukowo. W tym momencie nie wiemy, co nam oni zaprogramowali, ale zaczynamy dowiadywać się właśnie wtedy, kiedy przychodzi taki czas, że powielamy jakieś wzorce, które z nami nie rezonują w życiu dorosłym i mówimy: ej, ja nie będę robić tak, jak na przykład mnie nauczono, ja decyduję się inaczej robić. I to już są pierwsze kroki do takiego świadomego istnienia. Ale jak widzicie, nie chodzi tu o to, żeby cierpieć, zanurzać się w ból, zanurzać się w cierpienie i tkwić w tym rodzie. Zauważcie, że tak naprawdę nie ma szansy na to, by się dowiedzieć prawdziwej historii o tym, czego matka, babka czy sąsi- nie sąsiadka, tylko ktoś z rodziny nie przerobił. Nie da rady. Zobaczcie, kiedy wy nawet powtarzacie komuś jakąś historię, zawsze do tego dokładacie jakąś część siebie. I teraz jakby powtórzyć, że ty chcesz przerobić jakąś historię twojej matki, babki i prababki, bo ty chcesz coś przerobić, to zupełnie nie masz na to szans, żeby to się pokryło z prawdą, co ty tam przerabiasz. Bo to było, to minęło, to już zostało odtworzone, przemielone, przepracowane, dalej wyewoluowane w twoim kodzie D N A. I teraz wracanie do takiej historii jest tylko zabieraniem twojej energii, bo kiedy ty wchodzisz w swoją przeszłość, tracisz moc w teraźniejszości na zrobienie tego. Ty nie potrzebujesz cofać się nigdzie. Ty potrzebujesz usiąść w ciszy i zadać pytanie do tego inteligentnego serca, które ma zapis całej twojej podświadomości, ma mądrość całej twojej nadświadomości, ma zapis twojej nieświadomości również i ma ciebie świadomego. Więc kiedy usiądziesz i zadasz sobie wewnątrz pytanie, zamkniesz oczy, wejdziesz do środka, wyciszysz się, zrelaksujesz ciało twoje, wejdziesz do tego ciała całą swoją świadomością i zadasz sobie pytanie, czego tutaj doświadczam i w jaki sposób mogę to uwolnić, aby na wszystkich poziomach nastało poszerzenie w tym, czym jestem, czyli w miłości i świadomości, i abym żył dalej w mądrości i czystości swojego serca. Nie potrzebujemy nic kompletnie robić, potrzebujemy tylko być w swoim ciele i w swoim procesie, w swoim doświadczeniu. Nie musimy na nikogo zrzucać winy, że to ktoś zrobił. Nie musimy. Jeżeli żyje to w naszym zapisie, to znaczy, że to jest nasza ścieżka do naszego przebudzenia, bo to my zadecydowaliśmy, do jakiego łona chcemy zejść, do jakiejś konstelacji, w jakiej energii się zanurzamy. I to, co w nas już nie rezonuje, jest kluczem do otwarcia się naszej świadomości. Bo co, jak nie moment, w który jest niekompatybilny z Twoją ścieżką, Ciebie budzi? Oczywiście, że to coś Ciebie zatrzymuje, chce Tobą wstrząsnąć, abyś Ty powiedział: halo, tak dłużej nie chcę. Wtedy się rodzi Twoje wahre ich, Twoje właściwe ja, które mówi: ja tak nie chcę i w tym momencie ustanawiasz, jak ja chcę. Tu się zaczyna ścieżka prawdy, autentyczności, która prowadzi Cię do źródła, przyczyny, praprzyczyny i która niweluje to źródło, tworząc nowe, swoje własne, autentyczne przekonania, których skutkiem jest Twoje szczęście i spełnione życie. Także moc do Twojego życia jest w Tobie. Pozdrawiam.